Z tej strony Codziennie Lepszy, a to jest kolejny odcinek Daily 360. Dzisiaj będziemy rozmawiać na temat aferki Pandora Gate oraz innych afer i w ogóle podejścia do tego tematu. Do dzisiejszego odcinka zainspirowała mnie sytuacja, w której wziąłem udział w pewnej dyskusji na Instagramie i tam napisałem taki żartobliwy komentarz na zasadzie, co to w ogóle za ludzie. No i oczywiście wywołało to ogromny, ogromny ból dupy, spięcie i tak dalej. I w ogóle zacząłem obserwować sobie troszeczkę tę sytuację, ponieważ myślę, że jest sporo osób, które w kontekście tej afery w ogóle dowiedziało się, kim są ci youtuberzy, kim są ci ludzie, bo wcześniej nie mieli tak naprawdę o tym za bardzo pojęcia i dobrze im się z tym żyło. Od razu powiem na samym wstępie, potępiam takie zachowanie, od razu powiem, że pedofilia jest zjawiskiem, które nie powinno występować, ci ludzie powinni zostać ukarani i tak dalej. Dobrze, że te kwestie się nagłaśnia. Ale ja chciałem się odnieść do troszeczkę czegoś innego, ponieważ zacząłem sobie to obserwować i zacząłem patrzeć, jak ludzie żyją tym wszystkim, jak ludzie się udzielają milionami w komentarzach, dyskutują, atakują się nawzajem, bronią niektórych ludzi, atakują innych. Cała ta społeczność niesamowicie żyje tą aferą, żyje tymi ludźmi, żyje tym problemem, tą sytuacją i tak dalej. I myślę, że na tym kanale mamy sporo osób, które mają jakieś ambicje, które chcą być w jakimś kontekście lepszym, chcą się rozwijać, chcą do czegoś dążyć i chcą zmienić swoje życie na lepsze. I tu jest taka jedna myśl, która przychodzi mi do głowy. Powiedział to Sokrates. To brzmiało mniej więcej tak, że silne umysły omawiają pomysły, idee, plany, przeciętne umysły omawiają sytuacje, a słabe umysły omawiają innych ludzi. Więc jeśli przedmiotem Twoich zainteresowań, przedmiotem tego, czym żyjesz, bo świadomość tego, że ta afera jest, świadomość tego, że doszło do takich kwestii, świadomość tego nawet, kim są ci ludzie, to nie jest nic złego. Oczywiście, że nie. Warto mieć jakieś pojęcie, co się dzieje i tak dalej. Natomiast życie tym, kiedy głównym Twoim tematem dnia codziennego jest życie innych ludzi, czy tych, czy innych, angażowanie się silnie emocjonalnie w te wszystkie kwestie, rozkminianie, atakowanie innych ludzi, komentowanie, życie tym cały dzień i angażowanie się niesamowicie emocjonalnie i czasowo również w sytuacje, które bezpośrednio dla Ciebie nie mają znaczenia, nie mają wpływu bezpośrednio na Twoje życie. Oczywiście one są złe, oczywiście to trzeba piętnować, to trzeba nagłaśniać, ale w momencie, kiedy to przysłania Twoje cele, w momencie, kiedy to przysłania Twoje działania, kiedy życie i problemy innych ludzi są na pierwszym planie i stanowią pewnego rodzaju ucieczkę Dla Twoich celów, dla Twoich ambicji stanowią pewnego rodzaju łatwy wybór, co jest trudniejsze, a co jest łatwiejsze. Czy realizowanie moich dzisiejszych celów jest trudniejsze, czy pisanie komentarzy na temat afery Pandora Gate? No co jest trudniejsze, a co jest łatwiejsze? Oczywiście, że siedzenie z telefonem i wypisywanie, jacy ci ludzie są źli i tak dalej, atakowanie, przekomarzanie się z innymi ludźmi w komentarzach, różne jakieś teorie, wymyślanie różnych teorii, oglądanie kolejnych filmów, angażowanie się w to wszystko jest prostsze niż na przykład pójście na siłownię, niż na przykład przeczytanie książki, niż na przykład praca nad swoim biznesem i tak dalej. Po prostu to jest łatwiejsze. Zawsze w momencie, w którym ekscytujesz się życiem innych ludzi bardziej niż swoim, to znaczy, że albo masz nudne życie, albo że wybrałeś już nudne życie i uważasz, że w twoim życiu nic wielkiego się nie wydarzy, dlatego to angażuje cię bardziej, czyli życie innych ludzi, problemy innych ludzi bardziej niż twoje własne, bo są bardziej kolorowe, bo są bardziej barwne, bo mają dla ciebie większą wartość. W to, w co inwestujesz swój czas i uwagę, w rzeczywistości ma dla ciebie największą wartość. Możesz oczywiście mówić, że twoje życie jest priorytetem, ale jeśli 6-8 godzin czasu dziennie spędzasz na telefonie, przeglądając zdjęcia innych ludzi, angażując się w życie innych ludzi, ekscytując się życiem innych ludzi, to to jest prawdziwy twój priorytet, bo prawdziwym twoim priorytetem jest to, na co rzeczywiście poświęcasz swój czas, skupienie, uwagę, to czym żyjesz, to w co się angażujesz emocjonalnie. Czy nie wspaniałe byłoby przesunięcie tego angażu emocjonalnego, przesunięcie tego czasu, przesunięcie tej uwagi w coś, co buduje twoje życie w lepszym kierunku? Czy nie lepsze by było to te wszystkie zasoby zabrać z tych innych ludzi, zabrać z ich życia i dać je sobie z powrotem po to, żeby twoje życie stało się tak ekscytujące, żebyś nie musiał ekscytować się innymi ludźmi, żeby twoje życie było tak ekscytujące, realizowanie twoich planów było tak pochłaniające, żebyś nie miał i nie chciał mieć czasu na angażowanie się w problemy innych ludzi, które nic do twojego świata nie wnoszą? Oczywiście byłoby to wspaniałe, ale to jest trudniejsze. I właśnie na temat tych trudnych wyborów wielokrotnie mówiłem. Co jest łatwe, co jest trudne. Angażowanie się w życie innych ludzi jest łatwe, jest proste, jest na wyciągnięcie ręki. A zrobienie ze swojego życia ekscytującego świata, ekscytujących celów, ekscytujących osiągnięć jest trudniejsze. Ale pamiętaj, zawsze wybieramy to, co trudniejsze, bo to właśnie nas buduje, bo to właśnie sprawia, że nasze życie staje się dla nas bardziej ekscytujące, a nie musimy uciekać mentalnie w życie wykreowane przez innych ludzi, bo to jest troszeczkę tak jak ucieczka w serial, bo to jest trochę tak jak ucieczka w inne nałogi, zamiast skonfrontować się z rzeczywistością i sprawić, żeby moje życie coś znaczyło dla mnie, żeby znaczyło dla mnie więcej niż afery, niż różne problemy wyreżyserowane przez innych ludzi i tak dalej. Czy prawdziwe, czy nieprawdziwe, czy duże, czy małe, nie ma znaczenia. W momencie, kiedy poświęcam na to 90% swojej uwagi, to oddalam się od swoich celów, a moim celem jest osiągnąć te rzeczy. Więc kiedy chcę osiągnąć te wszystkie rzeczy, kiedy chcę przybliżyć się do moich celów, muszę poświęcić im czas, uwagę, skupienie, muszę tam się zaangażować emocjonalnie. Muszę pełną swoją uwagę, wszystkie możliwości intelektualne i emocjonalne przesunąć na realizację swoich rzeczy, a nie ekscytować się tym, co gdzieś tam się dzieje i mnie bezpośrednio nie dotyczy. Mam nadzieję, że przekazałem to w sposób klarowny, więc jeszcze raz potępiam mocno całą sytuację. Uważam, że trzeba ją nagłaśniać. Uważam, że trzeba ludzi rozliczyć, ale ekscytowanie się tym nie pomoże Twojemu życiu w żaden sposób. Ekscytowanie się tym w pełni sprawia, że oddalasz się od swoich celów i jest to tak naprawdę łatwiejsze. Twojemu ego będzie trudno to przyznać, że to jest łatwiejsze niż osiąganie swoich rzeczy, że to jest mniej ambitne niż dążenie do Twoich celów, ale tak w rzeczywistości jest. Jeśli się nad tym zastanowisz, to będziesz jasno widział, że to jest ucieczka, a ego lubi uciekać, bo nie lubi konfrontować się z trudną rzeczywistością. Osiąganie celów zawsze wiąże się z wychodzeniem poza swoje ograniczenia, czyli z pokonywaniem trudności. Ego tego nie lubi, bo ego lubi to, co jest znane, to, co jest bezpieczne, to, co jest łatwe. A to, co jest znane, bezpieczne i łatwe, to jest właśnie tam, w tych aferkach, w mediach społecznościowych, w sztucznie wykreowanym przez innych ludzi życiu, w Instagramie, w TikToku i tak dalej, w odmurzających treściach, w serialach, w filmach, wszędzie tam, gdzie oddalamy się od rzeczywistości, w nałogach, ale naszym celem jest dążenie do celów, które sobie sami stawiamy, a wtedy potrzebujemy tam uwagi, pełnego angażu emocjonalnego. Potrzebujemy tam właśnie przesunąć całą swoją uwagę, całe skupienie, całe emocje, a nie tam, gdzie po prostu coś się dzieje i jest to ciekawe. Więc jeżeli zrozumiałeś ten przekaz, zastanów się, jak wykorzystać to w swoim życiu, oddal się od tego całego syfu. Możesz o nim wiedzieć, warto być świadomym, ale przesiadywanie godzinami, pisanie komentarzy, życie tą aferą naprawdę nie ulepszy Twojego życia w żaden sposób. Natomiast wybór trudnych rzeczy, realizowanie swoich celów, dążenie do swoich marzeń, codzienne kroki na drodze do tego właśnie, co chcesz osiągnąć, sprawią, że w końcu to osiągniesz. Ale żeby to osiągnąć, musisz być skupiony, a nie rozpraszać się co chwilę kolejnymi faktami, aferkami, innymi ludźmi, tylko skupić się na sobie. Taki zdrowy egoizm. I to był kolejny odcinek z serii Daily 360. Jeśli Ci się podobało, zostaw łapkę w górę, komentarz i subskrypcję i widzimy się jutro w następnym materiale. Trzymaj się, hej!